Jesteśmy na cotygodniowych warsztatach kulinarnych z pieczenia zdrowego i domowego chleba. Zaprosiliśmy na nie kilka par. Specjalnie z okazji walentynek przygotowałem dla nich coś ekstra.
Time was still and I was lost from sight for a while. The call is new to turn me loose.
Teraz sprawdźcie kształt, a następnie trzema palcami, delikatnie naciskając, wykonujcie powolne spiralne ruchy. Od brzegu do środka, dokładnie centymetr po centymetrze.
Co to jest?
Prawdziwym powodem, dla którego spotkaliśmy się tu dziś, jest nie tylko pieczenie chleba, ale coś znacznie ważniejszego. Ta mała różowa kulka symbolizuje guza w piersi, a ruchy, które wykonaliście, mogą uratować życie. Chciałbym, abyście dobrze je zapamiętali i zaufali dłoniom swoim i bliskiej osoby, bo regularne samobadanie powinno być chlebem powszednim każdego szczęśliwego związku. I tego Wam życzę.
You ain't ever gonna feel love. You won't ever feel the way this hurts. 'Cause all the memories that we dreamed of now have all been washed away. Do you?